No, dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest sobota, dwudziesty ósmy september dwa tysiące trzynasty rok. Tak, jesteśmy na pielgrzymce w Izraelu, a ogólnie w Ziemi Świętej. Ogólnie w Ziemi Świętej. Tak, dzisiaj jest, dzisiaj jest sobota, czyli, czyli szabas, dzień wolny, dzień wolny, dzień świąteczny. Sobota, tak jak u nas, tak jak u nas jest niedziela, a tu jest sobota. No i teraz, prawda, przyjechaliśmy w godziny południowe, to jest ta siesta południowa od południa do drugiej po południu. No i tutaj, prawda, gościnnie nas ugościła, rozumiesz, e, Kibuc Ramat Rachel. Aha, czyli jesteśmy w, w gościach u Racheli, u Racheli w kibucu. To jest taki kibuc, to jest taki kibuc, proszę Państwa, e, turystyczny. Tak. Klara z Mietkiem to miesz-, mieszkają gdzieś kibuc, kibuc Hozar. Kibuc Hozar, no ale to nie będzie, nie będzie, proszę Państwa, nie będzie, proszę Państwa, tego czasu, żeby, nie będzie, proszę Państwa, czasu, żeby, nie będzie, proszę Państwa, czasu, tak, o tutaj możemy cyknąć, dobra. Nie będzie, proszę Państwa, czasu, żeby, żeby to nagrać. Nie, no, żeby nagrać, to będzie czas, ale, ale tego, no już mi uciekło, co miałem powiedzieć. Tak, także gościmy tutaj u Racheli. W kibu-, aha, nie będzie czasu, żeby, nie będzie czasu, żeby, nie będzie czasu, proszę Państwa, żeby, nie będzie czasu, żeby odwiedzić, w tym sensie nie będzie czasu, żeby odwiedzić, e, tego, żeby odwiedzić, jak to się mówi, e, ciotkę Klarę i Mietka, e, z Wrocławia. Tak, co kiedyś, e, co kiedyś u nas, co kiedyś u nas, prawda, co kiedyś u nas, prawda, e, gościli, gościli we Wrocławiu, tak, no bo oni tam, e, po wojnie, proszę Państwa, po wojnie, oni po wojnie, proszę Państwa, e, mieszkali gdzieś z dziesięć lat mieszkali, e, we Wrocławiu. Wrocław kiedyś dawniej to był Breslau. Breslau po niemiecku to był, to był Breslau, tak. Mieszkali gdzieś w latach tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, tak. No i później, proszę Państwa, po, po pięćdziesięciu latach przyjechali do Polski, ojczyzny swojej, no ojczyzny, no takie hef ojczyzna, bo to pół, pół Polska, pół Izrael, także to jest taka pół na pół.
No ale to Polska też była ich ojczyzną. No Rosja była ich ojczyzną, Polska, no i teraz Izrael. No mieli kilka tych ojczyzn, jak to, jak to się mówi. Tak. No dobra, dobra. No i tutaj jesteśmy w gościach, prawda? Jesteśmy w gościach u Racheli. Jesteśmy w gościach u Racheli. Tak, no ja sobie, sobie pojadłem, sobie popiłem, prawda? I teraz, teraz mogę, proszę Państwa, Państwu pokazać, jak to wszystko wygląda. Tutaj udaję, że niby, że niby dzwonię na telefonie, ale to nikt nie wie, nikt nie wie, co ja tutaj mam. Tu jest piękny, piękny ogród. Teraz jest pora siesty, jest godzina między dwunastą a drugą po południu. Tak, no niestety nasz pobyt pomalutku się kończy. Niedziela, poniedziałek, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Tak, a jutro już będzie następna. Jutro, proszę Państwa, już będzie następna niedziela. Jutro będzie, proszę Państwa, następna niedziela i będziemy już, <laughs> jutro będziemy wieczorkiem, prawda, odjeżdżać. Jutro będziemy odjeżdżać już, już do Polski, tak. No, piękny kraj, piękny, słoneczny, przyjazny, wszyscy uśmiechnięci, wszyscy, wszyscy, wszyscy się uśmiechają, prawda, wszyscy się uśmiechają, tak, no ale to wie, wiecie jak to jest. To jest tak, że, że za dolara tutaj zrobią wszystko, za dolara to zrobią wszystko, tak, tak, także tutaj nikt nikomu się nie, nikt nie dziwi, wiesz, rozumiesz, no to tak, czy wchodzisz do kościoła, czy, czy do muzeum, dla jednych to jest kościół, dla innych to jest, dla innych to jest muzeum. Tak, wszystko pięknie kwitnie, pięknie kwitnie. No tu są dwie pory, tutaj są dwie pory, tutaj są dwie pory. Pora, jak to się mówi, no ja nie wiem, gdzieś tutaj wyszedłem na manowce, ale to, to ja bym musiał tam iść gdzieś od frontu, żeby ten, no co, patrzą się, dziwią się, co ja tu robię, ja tak, ten, tak, no ja sobie tu idę, sobie mogę cyknąć, no w końcu, aha, bo to tu muszę mieć ten, dobra. Mm, w końcu idę sobie, tak, mogę mieć słuchawkę w uchu, ale to, to rozumiesz, nikogo nie powinno obchodzić. Tak, no także, aha, dwie pory są, pora, e, pora sucha, to teraz jest pora sucha, a później, prawda, będzie pora deszczowa. No to pół roku, pół roku pada deszcz, a pół roku jest sucho, tak. To tak samo jak na pustyni, proszę Państwa. Jak na pustyni jesteśmy, przejeżdżamy pustynia, kamienna pustynia, proszę Państwa, a, a gdzie niegdzie są tak, takie właśnie oazy, żebym ja tutaj gdzieś w pole nie wyszedł, ale może nie, może jakoś tam trafię do tego, do tego autokaru. Idzie tutaj, nie idzie, ile to idzie? O, to już idzie sześć minutek. Aha, to taki filmik nagramy. Ile tam możemy nagrać? Z piętnaście minut. Tutaj chyba gdzieś już wyszedłem na zaplecze, to już tutaj jest ten, ale może ciekawe, czy ja tu dojdę gdzieś do, Do autokaru, czy dojdę, czy nie dojdę. No może dojdę. O, tutaj są jakieś, tutaj proszę Państwa są jakieś piękne widoki. O, tutaj kolega Franuś. Witamy, witamy. Rysiek. Rysiek, niech mu będzie Rysiek, no. Niech mu będzie Rysiek. Dobrze, a tutaj może, może pokażemy Państwu, może pokażemy Państwu panoramę. Tutaj Jeruzalem, tak, Żydzi dzisiaj mają święto, bo to jest sobota, szabas. Tak, ale tutaj to <laughs> każdy świętuje różne religie, różne ten, to zasadniczo przez cały tydzień, każdy jeden dzień, czy poniedziałek, czy wtorek, czy środa, czy czwartek, czy piątek, czy sobota, czy niedziela, to każdy, każdy jakiś naród, każda religia, religia jakoś świętuje, świętuje, jak to się mówi, świętuje po swojemu, świętuje po swojemu, tak. No tutaj różne kontrole, różne ten, o widzisz, tutaj krzaczek, tak, tak. No ja, trzeba dużo pić, bo jest duży upał, człowiek się poci, człowiek dużo chodzi, dużo chodzi, dużo zwiedza, to, to tego, tak, no to dobrze. To na razie ten filmik zakończymy, bo tu muszę jakieś inne sprawy służbowe załatwić. Zostańcie z Bogiem, mówił Marek Kronikarz z Polski. Tu wyszedłem gdzieś już na, na zaplecze to tego. No dobra, dziękuję bardzo.